Wiecie co, ale świat jest mały, bo przeglądałam Instagrama i akurat wskoczył mi post od mamy ginekolog. Jak wiemy, to jest jedna z bardziej rozpoznawalnych teraz instagramerek w Polsce. No i okazuje się, że ona jest na tym samym rejsie, ona jest teraz na rejsie na Morzu Śródziemnym, Celebrity Cruises. I ona jest na tym samym rejsie z rodziną, na którym jest moja przyjaciółka Aneta ze swoim mężem Jimem. Ja ich zabukowałam już w lutym, także wybrałam w zasadzie im ten rejs, bo Aneta do mnie zadzwoniła i mówi: Anitka, wybierz mi coś fajnego, bo my nigdy nie byliśmy jeszcze i chcielibyśmy na jakiś fajny statek, na jakiś fajny rejs. Oni brali ślub w tamtym roku, ale tak za bardzo nigdzie nie pojechali, to znaczy tak bardziej lokalnie pojechali sobie na podróż poślubną, a ja mówię, no teraz będziecie mieć prawdziwą taką podróż poślubną. Więc zabukowałam im kabinę o takim podwyższonym standardzie, z takim extra service, concierge. No i teraz zobaczcie, otworzyła mi się ta mama ginekolog i patrzę, że ona ma relację z jakiegoś rejsu. No i tak patrzę bliżej, a to jest dokładnie ten sam statek i dokładnie w tym samym czasie. On wypłynął w sobotę z Rzymu i przypływa 5 sierpnia do Barcelony. Także Aneta z mężem byli kilka dni wcześniej w Rzymie i jeszcze zostają w Barcelonie. No i tak teraz patrzę na jej story i dokładnie pokazuję kabinę, śniadanie. Wygląda na to, że oni mają kabinę też z balkonem. No i zobaczcie, jaki mały świat. Jaką to Aneta może spotkać celebrytkę na statku. Tu jest akurat basen dla dorosłych. Jej mąż i tak dalej, i tak dalej. Pokazują Korsykę, bufet. I ten statek, on się nazywa Edge, bo ma tu takie właśnie coś. Zresztą pokazywałam na innych vlogach. No i tu już są na Korsyce. Jakiś strój kąpielowy prezentuje, bo ona sprzedaje, ma sklep. No i <laughs> akurat są w tym Le Petit Chef. I Aneta chyba właśnie też tego samego dnia tam była. Na początku nie mogła dostać miejsc, bo już wszystko było zabukowane, bo to jest taka wirtualna restauracja. No ale wiem, że ten specjalny concierge, który się nimi opiekuje, im załatwił. I zdaje się, albo byli dzisiaj wieczorem, tak właśnie jak oni, albo jutro, bo mi pisała wiadomość, ale muszę dokładnie przeczytać.
No, to jest taka właśnie wirtualna, fajna zabawa. Ale im akurat się nie podobało, bo to nie jest za bardzo dla dzieci. Chociaż czemu nie? No ale jakoś nie. Komentowali, że nie polecają. Dzieci komentowały ich. A się na pewno będzie się podobało. Mamy filmiki nagrać z tego. No, to jest jakieś jedno danie. I tak dalej. Czy buja. Właśnie Aneta mi pisała, że trochę bujało wczoraj. Ale ogólnie nieźle. No widzicie, także mama ginekolog. Widzę, że rejsy stają się coraz bardziej popularne w Polsce, bo kiedyś taka ludzie nie podróżowali statkami, jak pamiętam. A teraz widzę, że już dużo moich znajomych było. Także fajnie, fajnie, że ludzie i w ten sposób też z Polski podróżują. No to tyle, to taka ciekawostka. Zobaczcie. Świat mały.
Co, dzióbki? Jak tam dzisiaj pogoda? 2 sierpnia. Chodźcie tu, dziuby. No i wyszły dziuby. Ale ci chcą bardzo na budowie być. Bardzo na budowie chcą być. A tu Rudy z Auguścikiem. Wiecie co, jedyna truskawka, jaką udało mi się uratować od wiewiórek. To jest po prostu chore. A zobaczcie tutaj, jaki ładny klomb mi się zrobił. Słonecznik zasiany przez ptaki. Moje margaretki no już pomału przekwitają. A tutaj mam chabry, nagietka i taki piękny czerwony mak nam tutaj zakwitł. Nie, Kitek? No i tutaj jeszcze jakieś kwiaty będą kwitnąć. Chyba moje kosmosy. A ten nie wiem, co to za jeden. Bo tak siałam, tak wiecie, z takiego miksu. A tutaj wyrosła mi gipsówka jeszcze. Wow. Tu też posiałam. I wyszły nasturcje i kosmosy żółte. Jak widzicie, to jest tu z boku. W sumie to jest na krańcu mojej działki. A tam widzę, że część jabłek mi się uchowała, bo pozawijałam, a nie mówiłam wam w ogóle. Bo jakiś czas temu zobaczyłam, że wiewiórki totalnie strącają tu jabłka zielone. Więc część tych jabłek pozawijałam w taką ozdobną plecionkę. Zużyłam chyba dwie rolki tego na całym drzewie. Tu na przykład te jabłka już bardzo ładnie urosły, ale były też takie, które te cholery strąciły pomimo tego zawinięcia i były też jabłka, które same po prostu opadły. Także nie wiem, jak to działa. Tutaj są też takie czerwone. Więc chociaż żeby Zi miał jakieś w końcu jabłka z tej jabłonki, bo tak narzekał na nią. Tu jakieś późne floksy zakwitły. Jest dzisiaj sobota, 5 sierpnia i tak jest ta, no przyjemnie, bo jest gdzieś 23 stopnie i nie ma jakiegoś słońca wielkiego. Koty są w ogrodzie. A ja nic prawie nie nagrywałam i jakoś się obijałam w tym tygodniu, nie chciało mi się nic, także ani nie nagrywałam, ani nie zrobiłam filmików, pomimo że mam materiały. Totalnie nic mi się jakoś nie chce. Koty w ogrodzie. Nie, Auguścik?
Tutaj mój kochany Rudy siedzi. Dzióbku, Rudiczku. Powiem wam, że on miał tak opuchłą tą twarz, znaczy pyszczek, a teraz już mu wszystko wróciło do normy. Najpierw myśleliśmy, że to jest taka jego uroda, a wcale nie. Wcale nie. Wróciłeś do normy, miałeś jakieś zapalenie i dobra dieta plus suplementy zdziałały cuda, nie, kotku? Powiem wam, że to jest mój ulubiony kot ostatnio. On jest taki kochany. Już zresztą mówiłam na jakimś tam filmiku, że bardzo jesteś kochany, nie? Ty dzióbku mój. A tu idzie kiciusiek, baryłek. Kiciusiek baryłka idzie. Pokaż się, kitek. Ostatnio był tutaj ten właściciel tego domu i kazałam mu usunąć ten kibel wreszcie. Wszyscy się dziwią, że ja jestem taka cierpliwa. I powiedział, że niby zrobią to w przyszłym tygodniu. Zobaczymy. Ileż można z takim kiblem żyć. To już jest drugi rok. A lisków coś nie było. Nie wiem, co jest z liskami. Także proszę tu siedzieć, ale nie przechodzić na drugą stronę ulicy. No. Ty ich pilnuj tu, jako najstarszy. Pilnuj dziadów. Aziz z bratem byli wczoraj u nas na działce i poszli na grzyby, więc przynieśli mi troszeczkę rydzów i chyba ze 3 koźlaki, więc robię to. Dodam trochę lubczyku do tego. Na pewno nie zaszkodzi. Nie nagrywałam, nic nie dodawałam ostatnio, więc algorytm YouTube'a już pewnie gdzieś wrzuci mój kanał w jakąś otchłań, w jakąś czeluść zupełną. Augustik przed chwilą bardzo się zakrztusił, a wrócił z dworu. Co ty tam zjadłeś? Mam nadzieję, że ci nic nie urządliło, tak jak mnie. A z ciekawostek wam ostatnio mówiłam, że moi klienci, moja koleżanka to jest ze swoim nowym mężem, byli właśnie na tym samym rejsie, na którym była mama ginekolog. Więc w Polsce już te wszystkie pudelki i kozaczki się rozpisywały, ponieważ mama ginekolog powiedziała, że jej rejs kosztował 55 tysięcy złotych.
No i tyle kosztował, dlatego że jeśli się kupuje kabinę w tym podwyższonym standardzie, no to te kabiny kosztują tak wiele, zwłaszcza że ona miała 4 osoby. A są też kabiny na statku w stylu Edge Villa, za które można zapłacić o wiele, wiele więcej. Musiała zobaczyć, ale ponad 100 tysięcy na pewno. Także 55 tysięcy złotych to jeszcze nie jest tak źle. Moi znajomi też byli w fajnej kabinie, no ale oczywiście nie takiej drogiej. Więc takiej powiedzmy pośrodku. Bardzo dobrze się wszyscy nimi tam opiekowali i są zadowoleni bardzo, bardzo. I mi już powiedzieli, że już chcą jechać na kolejny rejs, że bardzo im się ta forma wypoczynku podobała. Teraz jeszcze są w Barcelonie przez kilka dni, no i później już do domu. Ale jestem z nimi w stałym kontakcie. Anecie nie udało się jakoś zobaczyć mamy ginekolog, no ale wiecie, to jest wielki statek. W każdym razie mama ginekolog miała kajutę piętro wyżej nad Anetą. Co, Ali, też chcesz wyjść? No chodź, wyjdź sobie. Wyjdź sobie, kotku. I wyobraźcie sobie, że po którymś z tych postów mamy ginekolog na Instagramie napisałam jakiś tam komentarz, że znam się na rezerwacji rejsów, ponieważ robię to już 30 lat tutaj, a w Polsce ta dziedzina to jest jeszcze taka jakby raczkująca, więc zaoferowałam się, jeśli ktoś chciałby pomocy, to chętnie pomogę zarezerwować jakieś rejsy. I wyobraźcie sobie, że dostałam kilka odpowiedzi na mojego maila, bo podałam mój adres mailowy, ale później okazało się, że ja nie mogę tym ludziom tego zrobić. I zobaczcie, jakie to jest tam dziwne prawo, ponieważ zadzwoniłam do właśnie tej linii, do Celebrity i mówię, że mam potencjalnych klientów z Europy i czy to jest ok, jeśli ja ich zabukuję.
Oni powiedzieli mi, że nie, ja mogę tylko bukować ludzi, którzy mają adres w Północnej Ameryce, czyli albo w Stanach, albo w Kanadzie. A jeśli ktoś tego nie ma, to nie mogę ich bukować. Bardzo się zdziwiłam, bo nigdy o czymś takim nie słyszałam. Co ich obchodzi, gdzie ci ludzie mieszkają. Przecież tak długo jak mają z tego biznes. Więc nie zostawiłam tego tak, zwłaszcza, że miałam już ludzi, którym powiedziałam, że się nimi zajmę. Boże, ile tu tych pszczół tu lata, czy to bąków, lepiej w to nie wchodzić, tam pszczoła. Wiecie, jak ostatnio miałam. No i weszłam w to głębiej, skontaktowałam się z moją reprezentantką tej firmy, taką panią, która zawsze nam w agencjach pomaga. I ona mówi, że tak, mają takie prawo i bardzo tego prawa przestrzegają, że agenci właśnie stąd mogą tylko bukować ludzi z Ameryki, a nie na przykład z Europy. A ja mówię do niej, że to jest dla mnie bardzo niesprawiedliwe, dlatego że ja jestem na social mediach i prowadzę je w języku polskim i główna większość moich odbiorców to są Polacy. Więc jeśli mogłabym im pomóc w czymś, na czym się bardzo dobrze znam, już tyle lat już to robię, a przy okazji też coś zarobić, no wiadomo, no nie czarujmy się, nie będę robić tego no, pro bono, bo to jest mój zawód. To nie rozumiem, dlaczego tak jest w tym świecie, gdzie social media tak zbliżyły wszystkich, że świat się zrobił bardzo mały. A ona mówi, że mają takie prawo, dlatego że mają inne ceny i inne promocje w Ameryce i w Kanadzie niż na przykład w Europie. Czyli jeszcze raz, jeśli nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi o pieniądze. I takim to sposobem, chociaż mogłabym mieć jakichś potencjalnych klientów, to nie mogę ich mieć. Nie wiem, może powinnam użyć mojego adresu do każdego klienta i powiedzieć, że po prostu tutaj wszyscy u mnie mieszkają. No bo jak oni to sprawdzą, prawda? Bo można mieć inne obywatelstwo niż kanadyjskie czy amerykańskie, a tak długo jak się ma adres. W każdym razie pewnie gdybym ja zaczęła rezerwować i wszystkich z tym samym adresem, to pewnie gdzieś jak w systemie by to wyflagowało i by znaleźli, także raczej tego nie będę robić. Więc jest mi bardzo z tego powodu naprawdę przykro.
Bo jestem jak najbardziej wykwalifikowana, żeby pomagać bukować różnorakie rejsy po całym świecie. No ale oczywiście widać, że nie dla całego świata. Mogę tylko bukować po całym świecie, ale nie dla całego świata już. No i tak. Jedynie mogłabym zarezerwować kogoś z Europy czy z jakiegoś innego kraju, jeśli by jechał z jakąś rodziną, która już zarezerwowała kabinę, która ma właśnie adres w Stanach czy w Kanadzie. Więc to jedynie w takim wypadku mogłabym zarezerwować kogoś z Europy. Tak jak na przykład polska mama w USA, Kasia, ostatnio jechała na cruise na MSC i miała na wizycie swoją siostrę z mężem z Polski, więc mogła zabukować kabinę dla siebie i też dla nich. Także to jest jedyny wyjątek. No niestety te osoby, które się odezwały do mnie z Polski, raczej rodziny, która by chciała jechać na rejs z nimi tutaj, nie mają. Jeszcze raz zobaczcie na tego przepięknego maka tutaj, bo za chwilę go już tutaj nie będzie. Jesteś cudowny. Zresztą te nagietki też są cudowne i one wyrosły sobie po prostu tutaj z ziarenek. Ale skoro mówię o nagietkach, no to powiem o was też, chabry, że jesteście piękne. Wszyscy są bardzo ładni. I nasturcje też. O. To oregano, które tutaj kwitnie, to jest prawdziwym rajem tutaj dla owadów. No zobaczcie, tu nawet jest osa, także łatwo jest nadepnąć. Bardzo muszę uważać. No ale owadziki tutaj mają raj. No nie dziuby, tylko proszę nie żądlić. Tutaj właścicielki. Ale cudne są te kwiatki. Ale dużo ich się tu owija. Wow, zobaczcie. Nie, dobry pomysł był nie koszenie tego. Fajnie wygląda i żyjątka mają tutaj pokarm. Nie? Masz pokarm, grubasie? No i taka cudna sobota. Dobrze, poskładam filmiki. Mam nadzieję, że poskładam jakieś, a w razie gdybyście za mną tęsknili, <laughs> mam nadzieję, że ktoś tam tęskni, to poskładam i postaram się dodać więcej ich w tym tygodniu z tych zaległych. Ależ tutaj tego wszystkiego jest, no zobaczcie. Tu jakaś taka wielka pszczoła. Żeby to nie był szerszeń, zobaczcie.
To jest chyba szerszeń, o kurczę. Jakby taki mnie udziabał, to bym umarła. Ostatnio gdzieś czytałam u kogoś na poście, że znajomego ugryzł szerszeń i karetka nie zdążyła przyjechać. Wow, no bo to chyba nie jest pszczoła, powiedzcie mi. To jest kawał dziada wielkiego. Lepiej stąd powinnam iść. Okej, żegnam się, buziaki, pa. A jeszcze wam pokażę, jaką mam piękną bazylię. Bo ostatnio kupiłam dwa krzaki i tak mi dobrze służy. Zobaczcie, jak sobie tutaj fajnie rosną. Jedna tam, jedna tu. Tu mam jeszcze tą od Beaty. Pomidorki dojrzewają. Będę miała od cholery nasion kopru. Trzeba niedługo zacząć zbierać, żeby nie przeoczyć momentu, żeby nie opadły. Także możemy posiać sobie na drugi rok tam wołensant na działce, na ogródku przy domu.